Witam kochani w kolejnym filmiku na kanale OperatorTV. Dziś postanowiłem nakręcić do Was taki krótki filmik z informacjami dla osób, które planują wyjazd z Irlandii do Polski samochodem. Było dużo pytań właśnie o taki filmik, że chcecie się więcej dowiedzieć na ten temat, że planujecie wyjazdy takie samochodem, więc postanowiłem coś takiego dla Was nagrać. Wiem, że na kanale u Agnieszki pojawiały się vlogi z naszych wyjazdów, no ale tam żadnych informacji jako tako nie było odnośnie właśnie samej podróży i planowania, więc chciałem Wam to troszkę przybliżyć. Myślę, że niektórym osobom, które planują właśnie wyjazd, może się to przydać. Szczególnie teraz akurat, gdy już niedługo zacznie się okres urlopowy, wakacyjny. Także nie przedłużając, do wyboru mamy kilka opcji. Zarówno możemy płynąć bezpośrednio z Irlandii do Francji i później już tylko jechać samochodem przez Francję i kolejne kraje, lub po prostu płynąć promem do Anglii, przejechać przez Anglię i później wskoczyć na prom do Francji. Ja za dużo nie będę się rozwodził na temat bezpośredniego połączenia Irlandia-Francja, gdyż nie korzystałem nigdy z tego. Po prostu według mnie to się nie opłaca i jest to zbyt czasochłonne, chyba że ktoś planuje gdzieś zwiedzać jeszcze Francję czy inne kraje, to ok, ale jeżeli ktoś jedzie stricto, żeby dojechać jak najszybciej do Polski, to myślę, że najlepsza opcja będzie wybrać przejazd przez Anglię, gdyż prom do Francji w zależności do Roscoff albo Cherbourg płynie około 18 do 20 godzin, także jest to dużo i oprócz tego trzeba przejechać przez płatne autostrady we Francji i to się za bardzo nie kalkuluje, więc przejdźmy do podróży do Anglii. Jest kilka portów, możecie płynąć zarówno z Irlandii Północnej, z Belfastu, z Dublina, z Dún Laoghaire i z Rosslare do Anglii, do Walii i to są takie połączenia najszybsze. Są różne promy szybkie i promy takie, które płyną tam kilka godzin, ale to już jest wszystko kwestia osobistego wyboru i preferencji. Ja Wam mogę opowiedzieć tylko, na co ja zwracałem uwagę i co robiłem, wybierając trasy i godziny połączeń, no bo jak wiecie, ja jestem jedynym kierowcą na pokładzie, Agnieszka nie ma prawa jazdy, więc wszystko dostosowywałem do siebie. Wiadomo, jeżeli jest dwóch kierowców, to można całkiem inaczej zaplanować podróż, bo można się zmieniać, a jeżeli jest jeden kierowca, no to niestety nie ma takiej opcji.
Więc możecie zarezerwować sobie bilety na promy na różnych stronach. Dwie podstawowe, takie najbardziej znane, to jest oczywiście Irish Ferry i Stena Line. To są dwie takie firmy, które obsługują właśnie połączenia tutaj między Irlandią a Anglią i one są najbardziej popularne. I u nich dostępna jest taka opcja jak Landbridge, czyli połączenia bezpośrednie z Europą, czyli z Francją, czy tam z innym krajem, jaki Was interesuje. To znaczy, że możecie bezpośrednio na ich stronie, to znaczy przez rozmowę telefoniczną, zabukować sobie wszystkie promy, zarówno do Anglii, jak i z Anglii do Francji, czy tam do Holandii, w zależności gdzie chcecie płynąć, przez jedną rozmowę telefoniczną i oni mają podpisane tam współpracę z różnymi przewoźnikami właśnie tam do Europy i podczas tej jednej rozmowy możecie zamówić sobie wszystko. Kolejną stroną jest jeszcze iFerry. Jest to strona, na której sobie sami wybieracie godziny połączeń promów, wybieracie sobie, gdzie chcecie płynąć i sprawdzacie sobie ceny dla każdego przewoźnika osobno. Także to też możecie zrobić podczas jednej rezerwacji, ale wtedy nie jesteście zobligowani, żeby akurat wybrać tego przewoźnika. Osobiście korzystałem ostatnio tylko z Stena Line oferty, gdyż mają według mnie najlepszą ofertę i czasowo mi pasuje to wszystko i cenowo, gdyż teraz w tej chwili sprawdzałem właśnie na ten rok ofertę i jest to około 350 euro za dwie osoby i samochód do Anglii, z Anglii do Francji i z powrotem. I to jest w czasie wakacyjnym. Także to była najlepsza oferta. Przy rezerwowaniu dobrze, żebyście zwrócili uwagę sobie na to, że promy w tygodniu, czyli od poniedziałku do czwartku są tańsze. Czyli jeżeli będziecie rezerwować, dobrze by było, żebyście sobie właśnie w środku tygodnia zrobili rezerwację na środek tygodnia, czyli na dzień wypłynięcia i przypłynięcia, żeby to wypadało nie w piątek, sobota, niedziela, gdyż to jest oczywiście droższe. Wiadomo, więcej ludzi wtedy podróżuje. Także to jest taka kwestia. Co warto brać pod uwagę przy właśnie planowaniu takiej podróży? Oprócz tego przy rezerwacji promów musicie sobie wziąć pod uwagę, że musicie przejechać całą Anglię. To jest około 600 km między Holyhead a Dover, czyli no to jest w granicach około 6 godzin jazdy, 6-7 godzin jazdy. Ja wiem, że możecie znaleźć dużo informacji na różnych forach, kto ile przejechał, jak szybko. Niektórzy tam podają, że dużo krócej jechali, ale to też zależy od pory dnia, natężenia ruchu, czy nie ma jakichś wypadków, także musicie sobie brać tak między 6 do 8 godzin taką poprawkę, że między promami musicie mieć taki odstęp, czyli jeżeli przypływacie do Anglii o 6 rano, czyli około 13 szukacie sobie promu do Francji, tak żeby na spokojnie dojechać. Wiadomo, 600 km to jest dość duża trasa, mimo to, że to jest autostrada, ale musicie się zatrzymać, zjeść coś, wypić jakąś kawę, rozprostować nogi i odpocząć chwilę, bo wiadomo, no, człowiek się męczy. Ja, tak jak mówiłem, jadę sam i ja biorę sobie właśnie taką opcję, że wypływamy sobie z Dublina o 2 w nocy, także mogę się jeszcze przespać spokojnie na promie do Anglii, gdyż płyniemy zwykłym promem, on dopływa do Anglii o 6 rano, także mam te parę godzinek, żeby się przespać. No i później wyskakujemy, przejeżdżamy sobie przez całą Anglię, trasę Wam opiszę wszystko pod spodem, tak samo linki do tych stron, gdzie możecie zabukować sobie promy. Wszystkie informacje takie ważniejsze zostawię Wam pod spodem. Kolejnym ważnym aspektem jest na pewno rozplanowanie tankowanie, nie? Gdzie możecie sobie zatankować. Ja wybieram zawsze taką opcję, że tankuję do pełna w Irlandii. Później przed samym portem w Dover dotankowuję się do pełna i później następne tankowanie mam dopiero w Niemczech, ponieważ jeżeli możecie sobie sprawdzić, to jest taka stronka, którą podlinkuję Wam pod filmikiem AA Ireland i oni dają Wam właśnie ceny średnie z każdego kraju, także będziecie mogli sobie sprawdzić, gdzie jest najtaniej, gdzie jest paliwo najdroższe. Z tego, co ostatnio sprawdzałem, najdroższe paliwo jest w Belgii, Francji i Holandii, także tam nie opłaca się za bardzo tankować, najlepiej jest tankować w Niemczech, no i oczywiście w Polsce, bo w Polsce jest dużo, dużo tańsze paliwo niż na przykład tutaj w Irlandii. Co więcej, w przypadku jazdy jako jeden kierowca, no to ważne są odpoczynki, żeby regularnie sobie robić te odpoczynki, bo człowiek się męczy, za kierownicą się bardzo męczy, a nawet nie jest w stanie sobie zdać z tego sprawę, kiedy może po prostu przysnąć albo coś takiego może się stać, więc to jest najważniejsze, żeby dużo odpoczywać w ciągu takiej trasy, no bo nie oszukujmy się, dla jednego kierowcy trasa 2300 km to jest dużo, to jest dużo. My po przekroczeniu kanału, już jak jesteśmy we Francji, jedziemy sobie i zatrzymujemy się w Niemczech w hotelu.
Jest to hotel Ibis, bodajże pod Dortmundem i tam mamy właśnie stałą miejscówkę, w której zawsze się zatrzymujemy. Jesteśmy z tego hotelu zadowoleni, zostajemy tam na noc, ja odpoczywam, prysznic, wszystko, wiadomo, człowiek wtedy wypocznie, jeżeli się wyśpi i na drugi dzień rano startujemy i jedziemy dalej. Kochani, kolejną rzeczą jest nawigacja. Jest to bardzo przydatna rzecz. Wiadomo, znaki są, drogi są oznakowane, wszystko jest ekstra. A jeżeli się jedzie pierwszy raz na przykład w tak długą trasę, to według mnie jak najbardziej nawigacja i ona Wam na pewno pomoże. Teraz nawigacje są już tak rozbudowane, że potrafią Wam powiedzieć, że na przykład na Waszej trasie przejazdu jest korek albo wypadek i wyznaczą Wam objazd i to jest bardzo dobre. Skraca to czas podróży, ułatwia to podróż. No i wiadomo, wtedy podróż jest przyjemna, gdyż po prostu jedziemy po wskazaniach nawigacji. Nie jest to utrudnione, że musimy się koncentrować na znakach albo ktoś nam mówi skręć tutaj lub tutaj. Także to jest bardzo dobre. Co do kosztów takiej podróży, no to powiem Wam, że jeżeli nie jedzie na przykład 4 osoby przynajmniej, no to to jest dość, dość kosztowna podróż. Musicie liczyć na około 800 do 1000 euro, więc to jest troszkę, ale jeżeli jedziecie na przykład w kilka osób, 4 osoby, no to już automatycznie rozkłada Wam się na 4 osoby i jest to po około 200-250 euro. Także nie jest to wielka kwota. Wiadomo, czasowo pochłania to dużo więcej czasu niż lot samolotem, ale jeżeli ktoś lubi podróżować i podoba mu się to i lubi zwiedzać, bo po drodze są różne ciekawe, ciekawe miejsca do zobaczenia, no to warto się przejechać samochodem. Wiadomo, jest to dużo, dużo dłuższa trasa, bardziej czasochłonna i męcząca. Także myślę, że to wszystko. Dajcie koniecznie znać, co myślicie na ten temat, czy kiedykolwiek podróżowaliście na takiej trasie długiej samochodem, czy planowaliście takie wyjazdy zagraniczne. Ja chętnie poczytam wasze komentarze i na pewno, jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, to postaram wam się odpowiedzieć w miarę możliwości. Ja tą trasę już przebyłem dobrych kilka razy i za każdym razem jestem zadowolony z tej podróży, bo lubię jeździć autem, lubię podróżować. Także to wszystko. Mam nadzieję, że komuś z Was pomógł ten filmik i moje wskazówki czy takie rady na podstawie własnych doświadczeń pomogły Wam i skorzystacie z tego. Także trzymajcie się zdrowo, pozdrowienia i do następnego filmiku.